Witam wszystkich. Dziś pobawimy się w elektryka z uwagi, że zmieniam niektóre punkty oświetlenia w mieszkaniu, więc pokażę Wam, jak to robię. Próbowałem wymienić to na taką lampę, świetlówkę LEDową, która jest odpowiednikiem podobno tej świetlówki, no ale to jest porażka. Nie wiem, czy dlatego, że ta świetlówka przy białym suficie, który posiadam, ma tu świeci całą powierzchnią, czyli odbija się od sufitu i to świeci, a ta tylko tu jest punktowa, ma tylko tą listwę z tymi LEDami przymocowaną z jednej strony. W każdym razie jest porażka. To ciągnie też 23 W, więc zrezygnowałem z takiej świetlówki LED. Postanowiłem to zrobić na lampach. Jeszcze tu chciałbym dodać na koniec, że kto nie ma pojęcia, niech tego nie rusza, poprosić elektryka czy jakiegoś fachowca, bo tu jest wszędzie 230 V i może się to skończyć niedobrze dla niektórych. Dobrze, zapraszam na film. Więc moi drodzy, pierwszą koncepcją miała być rynna. Tu mam te uchwyty. Jak już powiedziałem, rynna by była całkiem niezłym patentem, z tym, że no, trzeba by było ją pomalować. Co prawda są białe rynny, ale tu nie mam możliwości ich kupienia, więc pomyślałem sobie o takich listwach. Próbowałem na tym, to jest gibkie, zobaczcie, wszystko się rusza, by odstawało tu na próbę. Już wywierciłem sobie otworek. O, może ja w ten sposób, żeby to zamontować. O, i to miało być wsunięte o, w ten sposób. To miało być wsunięte pod sufit tu, między sufit a ścianę. To miały być lampy i miałem to wszystko. Oczywiście to tyle nie wystaje, to wystawałoby tyle. O, i tu zamocować, chciałem zamocować 6 uchwytów do 6 lamp. No ale to jest takie byle jakie, więc dałem chwilowo spokój. Znalazłem coś takiego. To jest obudowa do rolety. Ta roleta miała 2,5 metra długości. Składa się z takiego przekroju aluminiowego, tu z takimi wsuwkami, to jest bardzo ważne. Dociąłem to na długość potrzebną dla mnie, czyli 1,5 metra, i w niej powierciłem 6 otworów. Tu już widzicie, są powiercone otwory. Jest tych otworów 6. No to mi się nie zmieści w kadrze. I między nimi powiercone są jeszcze 3 takie małe otwory. Tu już wstawiłem dwie obudowy na równi z tym. Zobaczcie, to jak będzie do sufitu, to będzie idealnie. O. Wymyśliłem sobie takie mocowanie z blaszki. Widzicie, ta blaszka jest tak wygięta, tu jest podcięta, po co, żeby tu był opór. Tu jeszcze będzie podcięte, także sprężyste końcówki nie pozwolą, żeby to się wysuwało. Ta część wystająca podejdzie mi pod między sufit a ścianę. Ja połączę to sekcjami po dwie oprawki, wykorzystując do tego taką kostkę, która ma 3 wejścia i będzie wyglądało to w ten sposób, że dwa niebieskie razem do środkowego, a skrajne po bokach. Widzicie dwa wspólne niebieskie do środka i tu po bokach skrajnych są farby. I tak samo to wygląda tu w tej sekcji i w tamtej następnej. O, może tak, zobaczcie. O. Do wszystkich kostek z przewodem niebieskim dołączyłem przewód niebieski i złączyłem razem. Przewód końcowy dołączony będzie do zera w instalacji elektrycznej. Tu już jest zainstalowane nocne światło, czy światło awaryjne. Ono będzie świecić w nocy non-stop. Jedno, tu zaraz będzie drugie, o. Drugie, no i na końcu jest trzecie. Widzicie tu w tym miejscu. Można tu założyć takie oprawy od lampek i będzie jeszcze inaczej. Tak wygląda zamontowane już oświetlenie awaryjne. Tu widzicie, świecą się 3 punkty, 3 małe diodki LED. One pobierają w sumie na 12 V niecałe 5 mA, tak sobie ustawiłem. Jak świecą lampy? Powiem Wam, że 6 lamp, rewelacja. Super.
Obok nich jest jeszcze niezdjęta stara świetlówka. Tak świeci świetlówka, tak będą świeciły lampy. Powiem Wam, że rewelacja. Oczywiście 6 lamp razy 4,5 W trochę dalej daje jeszcze w przeliczeniu na stare żarówki, no to jest ok. No i moi drodzy, fugi. Fugi od 10 lat świecą tak, jak świeciły. Nikt nie wpadł na to, dlaczego one świecą. A teraz rozświetlę to moimi lampami i też będą świecić. Widzicie, też świecą. Na tym kończę na razie. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.